Siemanko, ja jestem Xqiertorr i witam was już w drugim odcinku serii Wiedźmin 3 Dziki Gon. No, skończyliśmy na tym.
Patrzę na was, głodnych, przerażonych, przyciskających dzieci do piersi.
O.
Cesarz Emhyr wprowadził swoje legiony na nasze ziemię. Oblega każdą twierdzę stąd, aż po góry Sine. Wściekły i wygłodniały wciąż gryzie i kąsa. Ludzie północy, stoicie nad przepaścią. Wasi królowie was zawiedli, więc zwracacie się do bogów. A jednak nie błagacie o przebaczenie. Nie posypujecie głów popiołem. Zamiast tego lamentujecie. Pytacie, czemu bogowie nas opuścili. Musimy wrócić na drogę, którą porzuciliśmy dawno temu. W przeszłości nasz świat przeplatał się z innymi w procesie, który uczeni nazwali koniunkcją sfer. Bogowie pozwolili wedrzeć się tu nieczystym siłom. Pokłosiem tego kataklizmu jest nikczemna siła zwana magią. A jednak nie wygnaliśmy jej. Zamiast tego studiujemy jej niegodziwe arkana, by zdobyć władzę i bogactwo. A co z potworami u naszych drzwi? Ohydnymi reliktami koniunkcji sfer? Trollami? Trupojadami? I wilkołakami? Czy podnosimy przeciw nim oręż? Czy raczej zrzucamy ten ciężar na innych? Na tak zwanych wiedźminów? Porzucone dzieci, szkolone, by używać mrocznej magii, zmutowane za pomocą bluźnierczych rytuałów. Wysłani do walki z potworami, nie potrafią odróżnić dobra od zła. Blady płomień człowieczeństwa, który kiedyś w nich płonął, już dawno zgasł. Z każdym rokiem jest ich coraz mniej, to prawda. Ale kilku wciąż przemierza nasze ziemię, przelewając krew za pieniądze. Po dziś dzień swym istnieniem przynoszą nam hańbę. Północ krwawi, chłostana biczem wojny. To kara bogów za nasze grzechy. Nie zapominajmy też o okrutnej pladze spoza naszego świata. Wszak dziki gon galopuje po niebie w każdą pełnię. Mroczni jeźdźcy porywają w nieznane nasze dzieci. Niektórzy mówią, że to zwiastuje drugą koniunkcję. Czy damy radę powrócić na drogę światłości? Czy znajdziemy siłę, by wygnać czarodziejów z naszych królestw? Zjednoczyć się wokół ciepła wiecznego ognia?
Bliski jest czas miecza i topora. Tej wojny nikt za nas nie wygra. Bliski jest czas szaleństwa i czas pogardy.
Dobra, po takim dość długim wstępie możemy kontynuować.
W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna.
Dobra, w końcu. Co chciałem zobaczyć? Chciałem zobaczyć, bo tutaj jak w poprzednim odcinku widzieliśmy, Yennefer zgubiła taką czaszkę kruka. Ja chcę zobaczyć, czy ona gdzieś tutaj leży. Bo podobno coś tam można z nią zrobić już pod koniec gry. Tylko gdzie ona jest? Nie mam pojęcia, ale dobra. Idziemy dalej, wsiadamy na płotkę.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Aha, dobra.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc!
O!
Wziął se konia.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Oczywiście. Chociaż, znaczy w sumie tylko go przestraszyliśmy i zrobiliśmy mu jakby dziurę, nie? To nic raczej.
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
To jedźmy.
Dobra, tu jest koń. Dobra, i czy jedziemy teraz do Białego Sadu w sumie?
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny.
No w sumie.
Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać.
Uuu.
Patrzył, to mu rachciał łeb, ukręcili. Tak było, tyle że dzieciaka.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie!
No.
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Co ten kot tam w ogóle robił?
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm, zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
Zobaczymy w sumie. No wiadomo, dobra, sklep. O, to mi się podobało, to są karty. Możemy je kupić, bo jest gra w Gwinta. I to się nam może przydać do gry. No, no dobra.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Dokładnie.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Dobra.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
No tak.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Trzeba po wszystkich... Trzeba pochodzić i się spytać.
Dzięki, to wszystko.
Czegoś nie wiedzą.
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
No tak.
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli pali. Oj.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Nie no, spokojnie.
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak? Nikt tu z tobą gadać nie będzie. Jak ci kompanii trzeba, to do obory i z bydłem się przy żłobach obracać. <laughs> Toś mu dosrał dromił.
Tracę cierpliwość. A jak ją stracę do reszty, wasze głowy potoczą się po ziemi.
Myśmy tylko sobie dworowali. Nie nerwujcie.
Była tu kobieta o kruczoczarnych włosach, ubrana w czerni biel?
Panie, my nic nie wiemy. Ostawcie.
No trudno tak było odpowiedzieć. Ale jak się od razu przestraszyli, ty.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje, drużyny, talie.
Tutaj co to jest?
Coś jak piki i kiery. Tylko że...
O co chodzi? Tutaj?
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Dobra.
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
No co tu robisz?
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Mhm.
Wracaj między te księgi, póki jeszcze możesz. Wojna to nie zabawa. Tu nie będzie rad wydziałowych, errat i innych habilitacji. Zabije cię pierwszy żołnierz, którego spotkasz.
Niby czemu? Jestem cywilem, bezstronnym.
Buty.
Co?
Zarżnie cię dla butów.
Heh.
Wojna dotarła już do Nowigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Nowigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Dobra, bywaj.
Muszę iść, bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
O tym właśnie mówiłem. Możemy spróbować.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Mhm. Tak. No dobra.
Dobra, rozumiem. No damy tą. Dobra, chyba na razie dobrze idzie. Nie mam słońca, kurde. Zostawiałem to najlepszą. Dobra, spasuję, bo mam na razie więcej punktów. O. Dobra. Ale teraz mam mniej kart, przynajmniej. Dobra, stawię jeszcze może tą jedną. I spasuję. Chociaż mogłem jej nie dawać, bo w sumie jak on spasował. Kurde. Czekajcie, zrobimy tak. Stawiłem mu kartę. I damy mu ten mróz. I będzie miał jeden. No i wygrałem. Łatwo.
Proszę, proszę, masz smykałkę do tej gry. Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
Zapamiętam, dzięki.
Dobra. A jeszcze z tego co wiem, to mogę sobie zrobić swoją talię właśnie do gry w Gwinta. To już mniej więcej wiem, o co chodzi. Dobra, no wszystkich wsadzamy. Co chciałem jeszcze? Dowódcy chciałem. No. A tu się spytam.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Ej, zniknął. Porąbany. Dobra. Myślę, że tutaj sobie mogę zakończyć, także dzięki za oglądanie. Znaczy, słuchajcie, może ten odcinek nie był jakoś tak... Chodzi o to, że może nie był jakoś tak... Schowaj ten miecz. Nie był jakoś tak bardzo... Że powiem tak, że agresywny, że wiecie, cały czas bitki w ogóle. Tylko taki trochę spokojny był. Ale myślę, że wam się spodoba, także dzięki za oglądanie. Ja byłem Xqiertorr. Cześć.
PlayStation.